Za talent dziękuję, to dar od nieba zesłany. Na kartce wylewam myśli, uczucia, wszystkie stany. Każdy rym to modlitwa, każdy wers to wyznanie. Na drodze pełnej wybojów ty dajesz mi wskazanie. Wątpliwości jak cienie czają się po kątach, ale wiara jak światło rozjaśnia, gdzie ciemność się plącze. Świat goni za złotem, a ja za prawdą podążam. W dźwiękach odnajduję sens, gdy wokół chaos i żądza. Każdy krok na tej drodze to lekcja pokory. Z tobą u boku, nawet gdy nade mną czarne chmury. Talent to odpowiedzialność, nie tylko przywilej, by słowem dotykać serc, nawet w najcięższej chwili. Boże, dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile.
Ludzie gubią empatię w pogoni za złudzeniem, a ja chcę być głosem tych, co stoją w cieniu. Bo talent bez serca to pusta skorupa, jak wiara bez czynów, martwa i głucha. Codziennie spotykam tych, co zgubili drogę. Patrzę w ich oczy i widzę strach i trwogę. Nie jestem święty, mam swoje upadki, ale wstaję silniejszy, bo ty trzymasz mnie za rękę. W każdym wersie jest cząstka mojej duszy, każdy beat to bicie serca, które świat porusza. Dar od nieba. I wierzę, że słowa mają moc zmieniać życie, dlatego piszę i rapuję tak szczerze, jak umiem.
Czasem pytam, czemu właśnie mnie wybrałeś, gdy tylu lepszych, a jednak talent mi dałeś. Może po to, by prawdę głosić bez lęku, by miłość szerzyć poprzez moc dźwięku. Boże, dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile.
Boże, dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile.
Boże, dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile.
Bo dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile.
Ludzie gubią empatię w pogoni za złudzeniem, a ja chcę być głosem tych, co stoją w cieniu. Bo talent bez serca to pusta skorupa, jak wiara bez czynów, martwa i głucha.
Codziennie spotykam tych, co zgubili drogę. Patrzę w ich oczy i widzę strach i trwogę. Nie jestem święty, mam swoje upadki, ale wstaję silniejszy, bo ty trzymasz mnie za rękę. W każdym wersie jest cząstka mojej duszy, każdy beat to bicie serca, które świat porusza. Dar od nieba i wierzę, że słowa mają moc zmieniać życie, dlatego piszę i rapuję tak szczerze, jak umiem.
Czasem pytam, czemu właśnie mnie wybrałeś, gdy tylu lepszych, a jednak talent mi dałeś. Może po to, by prawdę głosić bez lęku, by miłość szerzyć poprzez moc dźwięku.
Boże, dzięki za dar, który we mnie złożyłeś. Przez muzykę mówię prawdę, tak jak mnie nauczyłeś. W świecie bez wartości ty dajesz mi siłę, by nieść światło nadziei przez wszystkie życia chwile. Tak długo jak oddycham, będę głosić twoje imię, bo bez ciebie mój talent jak ziarno piasku zginie. Boję, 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 Dziękuję, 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 dziękuję.